Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Z T S A dwa. Pod koniec poprzedniego odcinka zapowiedziałem, że w tym pojawi się już nowa ciężarówka, no i mam nadzieję, że tak się stanie, ale póki co a, wygląda tak, że cenę sprawdziłem, no i ciężarówki jeszcze nie kupiłem, bo brakuje mi chyba dokładnie, no dokładnie w sumie nie wiem, dwóch tysięcy z groszem, e, jeśli już wezmę, wezmę kredyt. Jak widzicie, mam no, troszeczkę poniżej siedmiu tysięcy euro. Najtańsza ciężarówka Scanii, bo w, na taką jakby, w taką celuję, lepsza mi póki co nie jest potrzebna. E, najtańsza kosztuje sto dziewięć tysięcy, kredytu mogę wziąć tylko sto tysięcy, więc jeszcze jedno zlecenie, e, nas dzieli od nowej ciężarówki, właściwie mnie dzieli, dobra, już nie będę przesadzał, więc, e, trzeba poszukać jakiegoś szybkiego zlecenia, a w którym, no, coś tam sobie przewieziemy, no i zarobimy te brakujące dwa tysiące, które mam nadzieję, że już wystarczą mi, e, do tego, by nową ciężarówkę pozyskać. Jakie mamy oferty? Tak patrzę, mm, na oferty, które będą związane z trasami, na których jeszcze nie byliśmy, czyli tutaj chyba będzie dobra ta oferta Katowice-Łódź, Trociny trzynaście ton. Przyjmujemy to zlecenie. No i cóż, odcinka też jak zwykle nie było przez dłuższy czas, no ale mam nadzieję, że te odcinki pojawiać się będą e, częściej niż raz w tygodniu. Mm, takie też były założenia, ale szczerze wam powiem, że też mi nie pomagacie a w tym wszystkim, bo prosiłem was, żebyście mi jakieś tematy podsyłali, a tutaj no tych pytań za dużo nie było. E, o nich oczywiście powiem w tra-, w trakcie odcinka, no ale już tak na wstępie wam powiem, was proszę jednak o jakieś większe może, e, tutaj wsparcie, jeśli chodzi o, o, o właśnie tę kwestię, bo też to, o czym mówię, jest ważne. Też nie chcę zaczynać odcinków, em, nagrywania odcinków, jeśli nie mam o czym gadać, albo jeśli no totalnie tutaj, e, właśnie nie mam, nie mam tematu. Okej, czyli jesteśmy teraz w Katowicach, właściwie gdzieś na obrzeżach. Będziemy starali się dowieść ten ładunek. No ja w międzyczasie właśnie, e, będę rozważał na temat tego, a co mi tam, e, napisaliście. Pytanie właściwie tako, takie konkretne, takie konkretne, czyli takie, o jakie mi chodziło, chociaż takie mniej konkretne też możecie dawać, no nie pytajcie się, nie wiem, w jakiej piżamie śpię, albo o rzeczy w tym, w tym stylu, ale, ale w sumie możecie zadawać różne dziwne pytania, też na nie mogę odpowiedzieć. A czemu migacza nie włączyłem, nie wiem. E, w każdym razie pytanie było konkretne, jedno. W co będzie, będę grał z widzami, w co będziesz grał z widzami, czy w co będziecie. E, czyli to było pytanie, jak się domyślam, dotyczące naszego wpisu na Facebooku, który tam pojawił się chyba... E, chwila, chwila, pojawił się chyba z, e, z miesiąc temu już. No i miał właśnie dotyczyć tego, czy w ogóle by was interesowała taka seria, w której to Sobie z wami pogramy w cokolwiek, w cokolwiek. Tam nie było żadnych, e, nie było mowy, ale się wpierdzieliłem. Nie było wcale mowy o tym, w co będziemy grali, a, ale po prostu właśnie prosiliśmy was o jakieś propozycje gier. Pojawiało tam się naprawdę tych gier sporo. E, Curve Fever, e, G T A, e, San Andreas, multiplayer oczywiście tutaj, jakby to mogło się nie pojawić. E, wiele, wiele innych też. No i właśnie pytanie dotyczyło tego, co z tym będzie. No, miesiąc minął, filmiki się nie pojawiały z wami, ale na pewno coś niedługo zorganizujemy. E, pojawiła się FIFA na naszym kanale, więc e, tak sobie myślę, że jeden dzień w tygodniu mm, można na coś takiego poświęcić, żeby właśnie jakiś mecz z jakąś osobą sobie rozegrać, więc na pewno w którymś z odcinków FIFA coś takiego się pojawi, jakaś, jakaś propozycja tego, wszystko tam będzie wyjaśnione w tamtym filmiku. A co do innych gier, no to wiecie, to może różnie wyjść. Tu były i lepsze, i gorsze propozycje. Były propozycje gry w gry, w które w ogóle nie gramy. Były propozycje grania w coś, co, co nawet byłoby możliwe do zrealizowania. Chociażby pojawiło się tam, a, pojawiła się cywilizacja, aczkolwiek hmm, no tutaj cywilizacja to jest taka gra, że <laughs> to byłoby nudziarskie po prostu. Tutaj wiadomo, nie chodzi koniecznie o serię, też chodzi o granie, ale jeśli byście chcieli też coś nagrać, to myślę, że też to fajne by być mogło. Kurczę, czemu ten tir tak taki szalony tam jeździł, nie wiem. Nieistotne. Jakoś dziwnie przyspieszał, no ale niech będzie, że, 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 że nic dziwnego w tym nie było. E, w każdym razie to Civilization, no to myślę, że na serii byłoby nudne, ale jeśli będziemy e, szukali kogoś do tego, to na pewno do tej osoby, która pisała o tym Civilization się e, zgłosimy. Były też wiadomo, takie standardowe propozycje jak LoL, e, jak Team Fortress dwa. Aktualnie akurat w te gry nie gramy, więc, więc to odpada. No ale myślę, że chociażby ten Samp, chociażby to Curve Fever, to byłyby dobre propozycje. Um, nie było tam ich też tak dużo, jak, jak oczekiwaliśmy na tym Facebooku, więc jeśli jeszcze jakieś macie propozycje odnośnie tego, to piszcie. Na pewno jakaś informacja się pojawi, jak tutaj coś konkretnego ze Sztyksem postanowimy. Dobra, bo tutaj się nagadałem, niczego nie powiedziałem w sumie, ale tak ten temat wygląda, że póki co jeszcze trochę w powijakach jesteśmy z tym graniem z widzami, czy to jako serii, czy to jako ogólnie po prostu mm, możliwości sobie zagrania z nami. Aktualnie też jesteśmy w takiej sytuacji, że no nie mamy aż tyle tego czasu. E, zarówno ja, jak i Sztyks spróbujemy e, przynajmniej zdobyć e, zawód, e, będąc na studiach. Czy to się uda, czy nie, to, to zobaczymy. W każdym razie e, czasu póki co nie ma, póki jeszcze jesteśmy na tych studiach. E, być może to się niedługo zmieni w taki czy inny sposób.
No, więc właśnie aktualnie no nie gramy raczej w jakieś takie typowo multiplayerowe gierki, ale taka e, okazja się pojawi, o tym was e, poinformujemy. Więc to było w sumie jedyne konkretne pytanie. Drugie pytanie dotyczyło e, bodajże tego, gdzie jest odcinek z Lego Harry Potter. Co innego miało się e, pojawić, faktycznie tych odcinków też ostatnio nie było. No ale dobra, więcej tego nie było, tak jak już mówiłem. Mm, pewnie tak was niektórych dziwi, że gadam o tym podczas tego E T S-a, ale powiem wam szczerze, że właśnie tę serię chciałem podobnie jak to zrobił Sztyks z Wesel, poświęcić na takie, może nie informacje, bo to też nie o to chodzi, ale na taką interakcję z wami. No, w tę interakcję no nie weszliście tak do końca, przynajmniej duża część z was w to nie weszła. No ale ja właśnie na to liczę, no bo co, mam jeździć tutaj i co mówić, ale piękna stacja benzynowa, ale ładne chwasty rosną. No, no nie mogę o takich rzeczach mówić, a tak naprawdę powiedzmy sobie szczerze, E T S jest dobrą grą, ale przez długie, długie minuty nie dzieje się tutaj nic, więc no co, co ja mam mówić? No tak, tak, o takich rzeczach nie chcę gadać, więc zawsze jakiś temat fajnie sobie podłapać, a nie zawsze potrafię, nie zawsze umiem znaleźć coś samemu i też tutaj was proszę o pomoc w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że jakieś ciekawsze rzeczy się znajdą, bo, bo to pytanie mm, oczywiście o tym graniu z widzami było konkretne, ale, ale no nie, nie było to jakieś bardzo, bardzo ciekawe pytanie, no ale mam nadzieję, że tutaj udzieliłem dobrej informacji Jakubowi Mazurkowi, któremu za to pytanie dziękuję. A co do jakichś innych informacji, no tak jak mówiłem, tych informacji nie będzie tutaj, ale myślę, że tutaj przy okazji to już mogę tak powiedzieć. To dla osób oglądających też Lego na naszym kanale, czyli takie bardziej suche serie i, i takie, w których sobie, o, lamimy ostro. No co oczywiście możecie zauważyć, to muszę wam powiedzieć, że będzie no dwie nowe serie, bo będzie seria z tej nowej gry Lego, czyli jak ona się nazywała, D C Super Heroes, coś w tym rodzaju. dwudziestego drugiego października jest premiera, tam na pewno Sztyks się postara o to, żeby to na czas było, a oprócz tego e, pojawią się też Piraci z Karaibów, ale ciężko powiedzieć kiedy dokładnie, na pewno, hmm, no w sumie nie wiem na pewno, czy to się pojawi e, tak, że to będzie równolegle się pojawiało z Lego Harry Potter, które cały czas oczywiście trwa, e, czy też po nim e, jakby wejdzie w naszą ramówkę. Dobra, tyle z tych informacyjnych rzeczy. Nam zostało siedemdziesiąt kilometrów. No ta trasa to taka jest um, dla mnie akurat ta przejażdżka, ta, ta dostawa, to tak jak już mówiłem, jest taka dostawa z konieczności. Po prostu chcę mieć już własną ciężarówkę. No ile można robić zlecenia dla kogoś? No i to jest raczej taka przykra konieczność. Jak już będzie ta własna ciężarówka, to jednak też się inaczej jeździ. Bardziej trzeba <laughs> uważać na to, czy się w coś nie pierdzielnie, bo e, te kary są później sowite.
Mandaty też, e, no w sumie mandaty nie, mandaty trzeba zawsze płacić samemu. Okej, to co innego. E, no ale ogółem, ogółem, wiecie, to inaczej troszeczkę wygląda. Za paliwo już nam nikt nie odda. No ale też ceny, ceny, e, za, zapłata za przewozy jest nieporównywalnie większa. Czy jedziemy sobie teraz do Łodzi, do L K W Log G M B H, nie wiem od czego to jest skrót, jakiś tam międzynarodowy, e, dotyczący jakichś firm logistycznych pewnie, czy tam spółki, spółka z o o może sobie to jest po, e, po jakiemuś tam. A i weźmiemy te trociny, no. Nic wielkiego e, tutaj póki co nie mamy. No, nawet Iveco jedziemy. Chyba Iveco jeszcze, jeszcze nie jechałem e, na tym profilu, ale wiadomo, no jeździło się tym e, tu i ówdzie. Chociaż nie, chyba w tej pierwszej misji jechałem właśnie Iveco i ktoś mi zwraca uwagę na to, że jestem debilem i jeżdżę na, na długich. To jest, powiem szczerze, możliwe, bo mm, przynajmniej nie wiem, może ja jestem ślepy, ale ja tu po prostu nie widzę kontrolek, a tak wizualnie, no to ja nie widzę wielkich różnic między długimi a, a krótkimi. No to jest ta różnica, która, no... Pff, powiem wam szczerze, że na moim monitorze jest dosyć subtelna, no i łatwo naprawdę... A nie, tu akurat jest kontrolka, hmm. No to wcześniej kontrolkę też miałem? Dziwne. Nie, wydaje mi się, że tam... Oj, kontrolki nie było. Tu akurat kontroleczka się zapala. Hmm. Dobra, to nie wiem, co tam było grane, w każdym razie ktoś tam do mnie się czepiał, że jechałem na długich. No jeśli jechałem, to sorry, no po prostu przeoczenie. Nie zrobiłem tego celowo. Okej, sprawdzę sobie, co tutaj jeszcze w moich zapiskach miałem, w sumie nic ważnego. E, tak, mówiłem, celujemy w tę ciężaróweczkę już, już teraz e, w Skanie. Jest sobie salon Scanii e, najbliższy, może nie, ale ten jedyny dostępny w tym momencie w Hanowerze. E, no i do niego się udam, żeby zakupić tę ciężarówkę. Mam nadzieję, że mi wystarczy. No jeśli w nic nie walnę, no to powinienem dostać tyle, ile dostać miałem, e, czyli koło chyba tam trzech tysięcy. Ile tutaj dokładnie oni wyliczyli? dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa euro. No, czyli całkiem nieźle, całkiem nieźle. Ale jestem niedobry, lewym pasem sobie pomykam. Chociaż słyszałem, że w niektórych krajach w ogóle na to się nie patrzy. Na przykład w, w Ameryce ostatnio słyszałem, że no może nie na, dwupa-, na, na, na drodze z dwoma pasami, ale że normalnie też wyprzedza się tam prawą stroną tirem i nikt nie widzi w tym nic złego, no ale jednak w Polsce przyjęło się, że, że te wolniejsze ym, samochody, czy tam ciężarówki, cokolwiek, pojazdy ogółem powinny jeździć właśnie prawą stroną. Okej, elegancko.
Dobra, pięknie. Przy okazji widzę, że, widzę, że tutaj też coś jest do, do odkrycia. Nie wiem, czy to jest jakiś salon, czy coś. Się okaże. Nie wiem totalnie, co w tych nowych e, miastach jest do zobaczenia i, i właśnie do odwiedzenia, no bo wiadomo, że jakieś tam funkcjonalne jednostki też, też mamy coś, jakiś mechanik może jest, może właśnie salon. E, wiem jedynie, że Scania ma też salon w Gdańsku. Początkowo e, chciałem tam jechać, po czym e, przypomniało mi się, że przecież mogę sobie bez problemów e, skorzystać z tego w Hanowerze, o którym już miałem powiedziane w którejś z prywatnych wiadomości, no i właśnie za jej pomocą się tam dostaniemy. Dobra. Oj, nie chcą go puścić. Może jakoś uda nam się wymóc na nim, żeby jechał. No, no nie zapowiada się. Okej. A też ktoś z was mi pisał, że jeżdżę na klawiaturze i że to jest bez sensu i tak dalej. No zgodzę się, zgodzę się. Nie jeździ mi się jakoś bardzo dobrze, ale szczerze powiem, że no wielkiego wyboru nie mam. Jak chyba w pierwszym filmiku wspominałem, mam do wyboru ewentualnie e, kontroler, ale <laughs> wcale nie jeździ mi się chyba na nim lepiej. Kontroler taki zwykły od Xboxa, mm, nie oczywiście kierownicę, no ale w sumie, w sumie jeśli jakieś pieniądze, większe fundusze się pojawią, to czemu nie? Może będzie nawet warto zainwestować w jakąś kierowniczkę. Zawsze chyba większa frajda będzie. A chyba źle pojechałem, czy nie? O... Nie, dobrze, dobrze pojechałem. Czyli teraz sobie wykręcimy w lewo. I chyba mój oczywiście niezawodny sposób zastosuję. Sposób, dzięki któremu no to zawsze jakoś tam wychodzi. Okej, ale w sumie to jeszcze za... Uh-huh. Dobra, kasy większej nie dostaniemy, tylko punkty za parkowanie. Dobra. Okej. No parkowanie to na pewno jest ten <laughs> nudny moment. A ten, w którym no nie dzieje się aż tyle. Co podczas jazdy, chociaż podczas jazdy, no tu tak akurat w tym odcinku też większych przygód na szczęście nie było. Okej, dajmy im przejechać. Skoro już takie dziwne rzeczy tutaj odwalam, których no nie powinno się robić pewnie normalnie. <laughs> Jestem ciekaw, co by to było, jakby ktoś takie coś zauważył na, na drodze. Kurczę, ale sobie utrudniam. No ale dobra, wejdziemy chyba w to, dobrze. Okej. No nie do końca, nie do końca, będziemy musieli poprawić. Okej. I teraz już powinno być chyba wszystko ok.
Okej. Jest zrobiony ten przejazd, udało się przejechać chyba w dość dobrym czasie, dlatego też wszystkie, całe pieniądze nam zapłacili. Poziom niestety cały czas ten sam, pierwszy, ale ja mam, na, ja mam nadzieję, że już mnie stać na nową ciężarówkę, dlatego biorę sobie kredyt, kredyt wysokości sto tysięcy z cholernie dużym oprocentowaniem niestety. Jestem ciekaw, czy to oprocentowanie przy tych niższych e, opcjach jest gorsze. Nie, wcale, że nie. Tylko że dziennie no dużo nam, naprawdę dużo będą nam e, kraść, no ale mam nadzieję, że uda się to dość szybko spłacić. Także bierzemy sobie ten kredyt. E, dealerzy ciężarówek, jakich mamy dealerów? E, tak jak mówiłem, mamy jednego dealera, jest to Scania w Hanowerze. Odwiedzimy sobie kup online, czy odwiedź wybranego dealera. Hmm. Aha, tylko dla zaufanych klientów, więc musimy go odwiedzić. Także odwiedzamy. Ta sama wiadomość o tym dealerze Scanii w Hanowerze była, no właśnie w tych wiadomościach. Mogliśmy sobie tam e, też przez wiadomości przejść do salonu. No i to jest właśnie ta ciężarówka, którą chciałbym kupić. Mam nadzieję, że mam dokładnie tyle, ile, ile trzeba. Tak jest. Na szczęście wystarczy. To jest y, najprostsza Scania, Scania R Normal. E, ze zbiornikiem paliwa w sumie takim samym jak te kolejne. Te kolejne Scanie. One wiadomo mają troszeczkę lepsze osiągi pod innym względem, ale tak szczerze ja miałem dwa różne, e, dwie różne ciężarówki na poprzednim profilu i nie zauważyłem za bardzo właśnie tych, tych różnic. Nie wiem, może gdybym grał na kierownicy, e, to jakieś one by były. Okej, zdecyduję się na to. Czyli już mamy pierwszą ciężarówkę. Bardzo fajnie. O, bardzo się cieszę, ale zobaczymy, zobaczymy jak to z nią e, będzie później. E, no i tutaj też ciekawostka jest jedna. Zaraz wam tutaj mam nadzieję, że to pokażę. Niech się wczyta. No, teraz jesteśmy w garażu, chyba w Katowicach, bo zdaje się, że Katowice wybrałem jako swoje e, to miasto, doce, to, to swoje miasto jakby rodzinne. No i taka prezentacja ciężaróweczki. Ciężarówka akurat no, najprostsza, najprostsza, nie wygląda jakoś a, specjalnie. Wiadomo, że można ją sobie później podrasować, e, stuningować e, w jakichś tam warsztatach, dodać bajery, a tym się też zajmiemy. No i właśnie, ona sobie stoi przy tym moim garażu w Katowicach, wszystko jest ładnie, pięknie, fajnie. A, będziemy pracować nad rozbudową firmy, która właśnie w tej chwili e, zaczęła swoją, swoje działanie, tak naprawdę swoja ta działalność się rozpoczęła na dobre, bo jest pierwsza ciężarówka, ale ja wam pokażę e, też ciekawą rzecz.
Jak widzicie, na mapie odblokował nam się Hanower, bo właśnie tam był salon, w którym byliśmy po ciężarówkę. No i co ciekawe, na rynku pracy też odblokowały nam się automatycznie zlecenia z Hanoweru. Normalnie musielibyśmy tam po prostu pojechać, żeby z nich korzystać, ale że tam kupiliśmy ciężarówkę, to od razu możemy, widzicie, jak widzicie, startować z Niemiec. To jest ciekawe, bo, bo przed tym tych zleceń po prostu nie było, a dzięki temu, że właśnie z tego skorzystałem, zlecenia, zleceń mamy zdecydowanie więcej. Myślę, że warto sobie też z tego skorzystać. Jestem ciekaw, co by było, jakby mi, nie wiem, pokaz- kazali kupić coś, jakąś ciężarówkę w Londynie czy gdziekolwiek indziej. Chyba też byśmy mieli Wielką Brytanię po prostu odblokowaną i jakieś tam e, pobliskie e, miejscowości. No to co, słuchajcie, to już jest chyba koniec tego odcinka. E, w tym odcinku trochę się udało zrobić. Udało się, udało się zrobić e, króciutką przejażdżkę, no bo te, to też nie była zbyt długa trasa z Łodzi, nie, z Katowic do Łodzi. A teraz z powrotem jesteśmy w Katowicach, widzicie, w magiczny sposób. No ale udało nam się to zrobić, ale najważniejszy w tym odcinku był chyba ten zakup ciężarówki, także ja już wam e, dziękuję za uwagę. Zapraszam was też na kolejne odcinki, w których e, już tą pierwszą moją własną ciężarówką będę sobie e, pomykał przez te pola, łąki, lasy i drogi też właściwie e, Polski i nie tylko. No i zachęcam was gorąco do pisania komentarzy, też do zadawania pytań, które mam nadzieję, że pomogą mi tworzyć kolejne odcinki. Także dzięki wielkie za uwagę. Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.